No i chciałam Wam pokazać, moi drodzy, yy, dzisiejsze takie konkretniejsze zakupy ze sklepów, można powiedzieć, mieszanych. Akurat gabaryty mamy ze stokrotki. My zawsze kupujemy sobie po, można powiedzieć, całej zgrzewce, czyli tak, mleko trzy i dwa, pod spodem mąka i cukier, czyli tu mamy dwanaście litrów, a tu mamy po dyszku. I zaraz przyjdziemy do stołu. No i zaraz Wam pokażę, co tutaj żeśmy kupili na stole. Byliśmy na ryneczku, kupiłam sobie miód. Udaliśmy się w sprawie zakupu sadzonek malin, ale nie było. Pani powiedziała, że w najbliższych dniach będą, także pojedziemy i zakupimy, bo nie wiem, kiedy ten film będziecie mieli, także Wam nie będę tutaj ani dniami, ani datami operować. I już Wam mówię. Mężowi zachciało się pomidorków, to też żeśmy sobie wzięli na ryneczku pomidorki malinowe, kilogram. Yy, pamiętam cenę, pomidorów był za dziesięć złotych, także już pomidory są w cenie. Tutaj mamy takie yy, okrawki, można coś takiego mówić, wędlin wzięłam dla kociaków. Yy, wzięłam sobie yy, słoiki, bo znowu prawdopodobnie będą grzyby, zobaczymy, a mam mało, także zobaczymy. Yy, tak, te miody, już Wam mówię. Yy, zamiast jeden duży to wzięłam sobie takich, yy, dwa mniejszych, yy, jeden gryczany, ja nawet i do kanapki lubię, i do pieczenia. I jeden wzięłam lipowy. Lipowy jest dobry na ten, no na kaszel i tak dalej, na przeziębienie. Ale patrzcie, jakie piękne te. Yy, na tych miodach zawsze są te, no jak to się mówi, no, yy, wieczka, prawda? No i tutaj pszczółkami, chociaż takie wieczka kupić nie problem. Yy, tutaj mam trochę ciasno, więc to tak wygląda. Yy, wzięłam jeszcze ocet, bo mam chyba, nie wiem, może szklankę mi zostało. Będę się nastawiała na grzyby. Także myślę, że jak będą grzyby, to Wam jeszcze pokażę. Oczywiście mój mąż chodzi na grzyby, twierdząc, że e, może ktoś się pytać, czemu ja nie chodzę, bo ja się plączę, bo ja bym chciała, wiecie, piętnaście rzeczy robić naraz. No chyba każda kobieta tak ma. Bym poszła do lasu, chciałabym Wam las nagrać, chciałabym Wam nagrać grzyby i bym, i bym się gubiła w lesie. Zazwyczaj się w lesie gubię i jak to się mówi, krzyczy na mnie, gdzie ja jestem, że jak się idzie na grzyby, to się zbiera grzyby i zwraca się uwagę na grzyby, nie na wszystkie inne rzeczy postronne. Także woli iść sam na grzyby i mnie nie brać, że się plączę i się, gu- i się gubię, no. Ja to powiem Wam, i w sklepie dużym się gubię. <laughs> Także wiecie. I tak.
Yy, placki, bo coś mnie tam zainspiruje, zobaczę, on tam gdzieś pogoni, coś tam, coś tam, a ja stoję i się gapię. No i się w efekcie czego gubię. Yy, dwa placki cebularze średnie, yy, dwa chleby, yy, kości na zupę, troszkę na kanapki wędlin, taka wędlinka, no będzie może widać jaka to jest, macham w te wszystkie strony, gdzie ta ostrość, panie reżyserze. Yy, kiełbasa mielona, sikora. Mm. Tutaj mamy taki, taka pieczeń, coś boczkowa. Yy, była wątróbka, nie było płucek akurat w tym sklepie, więc wzięliśmy też kilogram wątróbki. My bardzo lubimy sobie zjeść taki sosik wątróbkowy. I tutaj sobie coś też kupiłam do kuchni, to Wam pokażę, bo już mi się wykańczają te blachy, poniszczyły mi się, trochę mi było szkoda wyrzucić, ale w końcu trzeba wymienić na nowe. Te, na razie wzięłam tak, yy, wzięłam taką blachę, tortownicę średnicy dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć centymetrów. Czekajcie, Wam odwrócę, bo ja to napisane macie. Te akurat blaszki, pozostałe rzeczy były zakupione w Mrówce. Tortownica dwadzieścia sześć centymetrów, taka troszkę większa. Wzięłam sobie taki, taką blachę do babeczek, mufinek, mafinek, babeczek, jak zwał, tak zwał. Chyba na dwanaście sztuk tutaj jest. Także taka większa, bo moja już też uległa lekkiej korozji, rdza ją zaczęła brać i pora ją wywalić. Tak, i zdecydowaliśmy się wziąć jeszcze taki, już Wam pokazuję, chlebak, bo nasz chlebak już stary, zniszczył się i taki zwykły drewniany i tak do góry podnoszony i tak się strasznie już zacina przy otwieraniu, zresztą on już paskudny w środku, więc wzięliśmy taki. Taki, tak otwierany, tak jakby szufladka do dołu otwierana, to chociaż nam się nie będzie zacinał, pewnie wiecie, ze starości tam coś tego. Także taki, no tani taki on tam nie był, no troszkę więcej jak sto złotych, ale lepiej zainwestować więcej i mieć już porządny sprzęt w kuchni. Niestety trzeba od czasu do czasu rzeczy wymieniać, bo się po prostu zużywają i, i niszczą. Chlebak, może coś tu piszę. Wymiary tego chlebaka sobie możecie przeczytać. Z drewna kauczukowego niby ten chlebak. Jakoś trzeba będzie tą naklejkę, ale widzę, nie będzie problemu z oderwaniem, ale kolorek też jest bardzo ładny. Taki jasny. Myślę, że będzie się dobrze Tutaj sprawował. No nie jest aż taki za duży, ale chlebek, jakieś bułeczki wejdą. Także takie mm, zakupy. Jak będą grzyby nazbierane, to Wam dogram, ile będzie grzybów. Tym razem pójdą pewnie na suszenie. Grzybów wszędzie multum. Multum grzybów. Wszyscy się chwalą. No i jak to się mówi, myśmy już mieli, raz żeśmy dostali, drugi raz żeśmy trochę nazbierali. Czy się mąż nazbiera, bo ja się gubię, przypominam, w lecie. Yy, także yy, to Wam pokażę. Pewnie będą szły na ten. Yy, zjemy sobie obiad. Jeszcze jest dosyć wcześna godzina, także można się wybrać i zobaczymy, co tam, co tam ciekawego będzie. No. Ja tu się zajmę, wiecie, innymi sprawami obiadowymi, a mąż się wybierze na grzyby. A na dzisiejszy obiadek sobie przygotuję pierożki. Mam tutaj już zagniecione ciasto z niecałego kilograma mąki. Ja zawsze robię więcej, bo trzeba będzie się brać za pracę przy orzechach, więc zrobię sobie pierożków i będę miała na dwa dni obiad i będę się mogła skupić na właśnie zbieraniu orzechów. Tutaj mam farsz. Farsz oczywiście ja dodaję sobie ciut mięty. Ciasto sobie rozwałkowuję dosyć cienko. Wykrawam szklanką krążki. Pełny przepis na pierogi na kanale. Tak więc możecie znaleźć pełny przepis na kanale na pierogi właśnie z ziemniakami. Możecie znaleźć również przepisy na inne pierogi z innym farszem. Ja sobie wycinam, nakładam sobie farsz i będę je zaklejać. Pokażę Wam zaraz, jak zaklejam. A przepisy na pierogi to mam i z kapustą, i grzybami, także na najbliższe święta. Mam z kaszą gryczaną i twarogiem. Mam również y, z płuckami, tak zwanymi dudami. Przepis na pierogi, także możecie śmiało wpisać sobie pierogi y, dane. Monika prezentuje i wyskoczą Wam na moim kanale pierogi. Napiszecie pierogi z serem, czy pierogi z kapustą i grzybami. Dodając człon Monika prezentuje, to będziecie mogli sobie ten y, zrobić y, takie pierożki, jeżeli chcecie przepis. Tak kleimy, żeby nam się po prostu nie rozwalały pierogi. Chociaż powiem Wam, że najlepszej gospodyni zdarza się to, że piero-, pierogi się mogą po prostu gotować. Także tak postępuję z całością. Ja robię około setki pierogów, jak mówiłam wcześniej, na dwa dni. Gotuję w osolonej oczywiście wodzie moje pierożki. Także do wyczerpania zapasów. Po prostu do wyczerpania zapasów, farszu, farszu i nadzienia. Mam nadzieję, że dobrze trafiłam, bo zazwyczaj wychodzi tak, albo zbraknie ciasta, albo zostanie za dużo farszu. Jak zostanie za dużo farszu, to trzeba po prostu dorabiać ciasta, a jak zostanie ciasta, no to wiadomo, że jest gorzej. Trzeba tak już sobie wyczuć sytuację, żeby tych pierogów zrobić tyle, ile powinno być. Pierożki możecie podawać ze śmietaną, możecie podawać je z przysmażaną tą cebulką, z, ze skwareczkami. To już wiecie, tak jak kto, ktoś lubi y, takie pierogi. Warto stanąć i zrobić więcej. Ja sobie ziemniaki zawsze gotuję dzień wcześniej. Przyciskamy przez praskę bądź przepuszczamy przez maszynkę do mielenia, żeby ziemniaki na farsz były gładkie. Także kochani, każdy robi pierogi inaczej. Ja miałam jeszcze takie różne gadżety do robienia pierogów, maszynki. Niby miało ułatwiać życie, ale tak naprawdę się nie sprawdziły. Jednak ręcznie jak się robi, to jest najlepiej. Tutaj się gotuje woda na wrzątek osolony. Wrzucamy sobie pierogi. Po wypłynięciu jeszcze dwie, trzy minutki gotujemy, żeby się one ugotowały. Tak wyglądają pierożki po ugotowaniu. Wyciągamy sobie łyżką cedzakową, rozkładamy sobie na talerz duży, tak żeby się nie dotykały. Ja sobie potem je porozkładam na talerze i mamy obiadek gotowy. I tak będę gotowała wszystkie pierożki, które będą ulepione. Druga tura się robi i będzie jeszcze trzecia tura tych pierogów. Ostatnia tura pierogów czeka na ugotowanie, także ja Was zapraszam na pełny przepis do mnie na kanał na pierogi z, właśnie z farszem, ziemniaki z serem, również na te inne pierogi, które mam na kanale.
Taka porcja dosyć spora została nam na drugi dzień. Wszyscy żeśmy pojedli. Także zaraz Wam pokażę, jak wyglądało danie moje na talerzu ze śmietaną na świeżo, a później jeszcze pewnie na kolację będziemy jedli przysmażane, a przysmażane pierożki równie dobrze też smakują, tak dobrze, wiecie, konkretnie przypieczone. Zobaczcie. Pierożek tak wygląda w środku, parują. Wiadomo, że najlepsze na świeżo, ale smażone też są bardzo, bardzo dobre. Wiem, że niektórzy odgrzewają też na gotowaną wodę pierogi, żeby były coś takie ala świeże. Można sobie odgrzać w mikrofali. No i zobaczcie, nasza kolacja. Pierożki już przysmażyłam, zaraz nałożę chłopcom na talerze. I taki to dzisiaj dzień. Jak się liżą! Ojeju, jak słodko! Ojeju, jak słodko się liżą, Mruniu! Pucha! Ojeju! Jakie dwa słodziaki! Ojeju, a tutaj to ja nie wiem, co tu się wydarzyło po prostu. Ojeju, ojeju! Husia już zaakceptowała łobuzów i takie tutaj sytuacje. Ojeju! O, o, o! Nie do wiary. <laughs> Nie do wiary, czary mary.
W kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku prom kosmiczny Discovery wraz z kabla na orbitę ziemską.
Ale one są słodkie. Ojeju. Jak sobie śpią wszyscy.
To nie tylko satelita, to wyraz ludzkiego dążenia do wiedzy.
Cała trójeczka.
Był to pierwszy teleskop kosmiczny nienarażony na turbulencje
No tak. Łukasz stanie, to odegram tam. U
Dobra.
atmosferyczne i na zanieczyszczenie.
nas.